<laughs> Dawaj, włączaj, Adaś.
Weź, później będą mówić, że jakieś łachy, kurwa.
Łapciuchy.
O, bąk mi się puścił.
Dawaj, będziemy jechać wita teraz, kurwa, nie?
No ale nie uciekaj, kurwa, ej majster.
No to niech on zaśpiewa, ja nie będę śpiewał, bo ja słuch nie mam.
Dawaj, Bartek, to daj jemu, niech nagrywa, ty chodź.
No to on będzie śpiewał. Nie, ja będę nagrywał.
A wy się kurwa boicie.
A dawaj, Adaś.
Michael Jackson teraz.
O weź, bo was kurwa nie widać. Weź, daj mu telefon do ręki, weźmy, będzie kurwa ten.
Słychać.
Młoda, piękna, tak jak nikt, żyła pełnią swego życia. Noce się zmieniały w dni, była wciąż nie do zdobycia. Noc na zawsze ją zmieniła noc. Jej przyjaciółką była dzień. Zapraszał ją do spania wciąż. W imprezach zakochano. E kurwa.
Adaś, dawaj.
Dawaj teraz we dwóch.
Nie.
Chciała ziścić
swoje sny.
Chciała
nigdy nie być sama. Noce się zmieniały dni.
Ona wciąż się z tego śmiała.
Noc na zawsze ją zmieniła noc. Jej przyjaciółką była dzień. Zapraszał ją do spania wciąż.
W imprezach zakochana. Noc. Dzień.
Eee.
Na zawsze ją zmieniła. Dzień. Zapraszał ją do spania. Teraz będzie na koniec.
Ja To dzisiaj jak chuj na YouTube'a trafi. Dawaj robota.
Na zawsze ją zmieniła noc. Przyjaciółką była dzień. Zapraszał ją do spania wciąż. W imprezach zakochana noc. Na zawsze ją zmieniła noc. Jej przyjaciółką była dzień. Zapraszał ją do spania wciąż.
Wciąż!
W imprezach zakochana. Na zawsze ją zmieniła noc. Dzień! Zapraszał ją do spania wciąż. Hana!
Ja pierdolę! Ale wid. Dawaj, dawaj, Maciek! Nie chuj. Dziękujemy operatorom.
Dankeschön!
<laughs>